Podkreślam, biologiczny mężczyzna, rodzi dziecko. To się zdarza.
No ja nie słyszałem o takiej sytuacji. No ale.
Białoruś jest naprawdę blisko, blisko Grodno jest blisko Warszawy i czy to w jaki sposób będziemy prowadzić politykę wschodnią,
Pani poseł, jeśli dobrze pamiętam, proszę słuchaczy, wydaje mi się, że Mazowsze jednak nie graniczy z Białorusią.
graniczą jest.
Tak?
Że pracodawcy zamiast zaoszczędzić i zapłacić mniej kobiecie, która według lewicy wykonuje dokładnie tę samą pracę, wolą przepłacić i zatrudnić mężczyznę.
Może też są mężczyznami? Na kobiety, w tym ja mam zaszczyt być jedną z nich, która najwięcej zdobyła poza panem posłem Litewką głosów w całej mojej formacji.
A ile jest kobiet w klubie Lewicy? Gratuluję. A ile jest kobiet w klubie Lewicy?
12.
12, a w sumie jest 26 posłów, czyli większość stanowią mężczyźni.
Tak. Mężczyźni.
Jak się da połączyć pomysł kredytu 0% z pomysłem budowy 300 tysięcy mieszkań na wynajem, tani wynajem?
Taki, żeby nie były na kredyt.
O matko, ludzie będą się śmiali z tego.